Dobry wieczór, Renata Jastrzębska, Radio Wiktoria. Drodzy Państwo, ja chciałam zapytać o walory Głowna. Mówię o terenach turystycznych, przyrodniczych. Tereny te w ostatnio opracowanej strategii dla rozwoju tego miasta zostały pokazane jako najmocniejsze strony. Niestety zaraz potem zostały też sklasyfikowane jako najsłabsze strony tego miasta. Chciałam zapytać o plany, o możliwości zagospodarowania tych terenów. Pytam głównie o tereny przy Zalewie Mrożyczka, również o Ochotę Józefów. To może pierwsze pytanie, następne odpowiedzi, dobrze?
Proszę bardzo o zabranie głosu pana Grzegorza Janeczka.
Proszę Państwa, ewidentne pieniądze proste do pozyskania były w tej perspektywie finansowej 2007-2013. No i niestety Głownu wtedy nie udało się pozyskać tych pieniędzy. W tej nowej perspektywie 2014-2020 takie szanse są, tylko już nie takie bezpośrednie, że napiszemy tam na zagospodarowanie terenów nad zalewem. Ale to nowe finansowanie europejskie jest trochę, że tak powiem, takie i dziwne, i może złe słowo, ale trzeba sprytnie do tego podejść. Otóż ja chcę powiedzieć tylko taką rzecz, że ja już od 2 lat współpracuję z instytucjami i mam dobrą współpracę z stowarzyszeniami, które w Głownie funkcjonują, bo przedstawiano mi już, i to jest chyba na końcu prac, taki projekt zagospodarowania terenów nad zalewem i tutaj wiem, że włączyły się to i Liga Ochrony Przyrody, i Stowarzyszenie Przyjazne Miasto, i wędkarze, i pewnie jeszcze chyba kilka tych stowarzyszeń. Będziemy mieli na czym bazować i co robić, ale przede wszystkim jest jedna ważna rzecz, proszę Państwa. Ja zabezpieczyłem na przyszły rok do budżetu miasta Głowna pieniądze na zmianę planu zagospodarowania przestrzennego na ten teren Głowna od ulicy Ostrołęckiej po drugiej stronie trasy krajówki, czyli Osiny i reszta. Bez zmiany planu zagospodarowania przestrzennego nic my tam nie zrobimy, nawet jakbyśmy mieli górę złota. I ja te pieniądze zabezpieczyłem i mam nadzieję, że po roku czasu, a więc takiego, w którym będziemy mogli przygotowywać pewnego rodzaju projekty inwestycyjne, w 2016 roku samorząd będzie mógł spokojnie o takie pieniądze pozyskać.